Rozpoczyna pierwszą rundę. No Mateusz Zyśk wziął się ostro do pracy od pierwszego gongu i urozmaiconą kombinacją ciosów stara się zaskoczyć przeciwnika, który troszeczkę zdezorientowany tymi atakami. 1-0 dla Zyśka po prawym sierpie. 2-0, kolejny lewy sierp teraz wylądował na szczęce Dawida Serwackiego z Bydgoszczy. No ja myślę, tutaj Zyśk jest faworytem tego pojedynku, medalista zeszłorocznych mistrzostw młodzieżowych z Ostrołęki w rodzinnym mieście zdobył medal. Kolejne ciosy spadają na głowę przeciwnika Zyśka, Dawida Serwackiego. 3-0. 4-0 lewy hak na dół, poprawka na górę, powinno być 5-0, no już zaczyna się chwiać przeciwnik Zyśka, sędzia nie liczy teraz lewy hak na dół i po prostu upadek Dawida Serwackiego, który myślę cios zakończył ten pojedynek. Po prostu, no powiem szczerze, troszeczkę spóźniona interwencja sędziego Tadeusza Plisaka i koniec pojedynku. No Mateusz Zyśk, powiedzmy sobie szczerze, jest jednym z wielu talentów w grupie młodzieżowej i tutaj Dawid Serwacki, pomimo wielkich chęci i ambicji, no był raczej bez szans.
Walkę do 91 kg przez RSC w pierwszym starciu wygrywa Mateusz Zyśk.
I Mateusz Zyśk zwycięża przez RSC w rundzie pierwszej.